Witam Cię na moim kolejnym tutorialu na temat Noboxa. Dużo ludzi pyta się, co to jest, jak to działa i w ogóle jak tutaj się poruszać w tym menu. A więc pokażę Ci, jak na przykład wpłacić pieniążki i zakupić swoją pozycję. Klikamy Fund Nobox e-Wallet. Tutaj, jak widzicie, już mam pieniążki, ale jeśli będziesz wpłacał, zaznaczasz procesor, na przykład EgoPay, 2% pobiera prowizji. Wpisujesz tutaj sumę, na przykład tam 100 dolarów. Wciskasz Fund Nobox Wallet i przerzuca cię na stronę EgoPaya. Potwierdzasz tam, że chcesz wpłacić pieniążki i z powrotem wracasz do Noboxa. Gdy już będziesz miał kasę na koncie, klikasz w My Account, tutaj u góry, potem w tą zakładkę tutaj i bardzo ważne, najpierw wykupujesz przed zakupem paczki, musisz wykupić subskrypcję, żeby przejść na te konto płatne, na którym się po prostu opłaca być. 5 dolarów miesięcznie pobierają. Zaznaczasz wszystko, procesor, jakiego chcesz płacić i po prostu z e-walleta ściąga Ci. I w tym momencie już przechodzisz na konto płatne, które co miesiąc będą Ci pobierać subskrypcję. Tu ją można jeszcze ewentualnie wyłączyć. Po zakupie tej subskrypcji dopiero wchodzimy na My Account i tutaj nowe pozycje kupujemy. Pokażę Wam, jak to wygląda u mnie. U Was też będzie tutaj widniało już 250%, a na koncie darmowym jest 180%, ale to ma się zmienić od 1 maja, ma być już tylko 120, a na koncie tym tutaj płatnym 180, 220 ma być procent. Dobrze. Ja na przykład nie mam tutaj kasy na swoim e-wallecie, bo mam tylko no tam kilka groszy. Dlatego muszę przelać kasę z innych procesorów. Klikamy tutaj, bardzo ważne, tutaj w tą zakładkę. Tutaj są moje wypracowane zyski, na którym mam koncie tutaj 11 dolarów i parę groszy. Tutaj przykładowo jest na Liberty Reserve mam 4 dolary. No i tutaj mam na EgoPay akurat 5,38. Klikam. Jeśli byście chcieli wypłacić, to wy klikacie Withdraw Processor, ale ja chcę wpłacić. Wpisuję całą kwotę. Hasło, security hasło.
I ciskamy Request. OK. Tutaj się pojawiło na zielono, że OK, już mam kasę na procesorze. Teraz wracamy do My Account. Tutaj na tej zakładki. Klikamy znowu Make New Purchase i kupujemy sobie pozycję. Ja mam na przykład już w tej chwili pojawiło się na EgoPayu 5,50, a wcześniej było tam chyba 12 pensów tylko, nie? Klikam 5,50, a nie pójdzie 5,50. Wciskam piątkę. Minimum 5 dolarów to jest do reinwestycji. I Purchase. OK. Wszystko ładnie, pięknie już jest pozycja pokazana. Tutaj może pokażę, jak pracują te pozycje. Ta pozycja jest dzisiejsza. 5,50, ponieważ do 20 kwietnia jest promocja, daje 10% więcej Nobox. I te moje 5,50 dolarów zarobi dla mnie 13,75 tutaj. I tak każda tutaj pozycja. Co jeszcze? Z takich ważnych rzeczy. Wypłaty dochodzą w przeciągu 24 godzin na procesory płatnicze. Nie ma problemów na tę chwilę. Tutaj masz swój link, reflink. Tu jest akurat mój. Zapraszam Cię do rejestracji, do współpracy. Do usłyszenia. Cześć, Jarek.